Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie z konferencji, z briefingu, który postanowiliśmy z posłem Jońskim zorganizować, żeby poinformować Państwo o, o ostatnich ustaleniach naszej kontroli w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Przypomnę, że kontrola ta trwa od początku lutego i dzisiaj czas na pierwsze podsumowanie. Szanowni Państwo, chcieliśmy powiedzieć na początku jedną rzecz. PiS zatruł zdrową, szanowaną instytucję, jaką jest Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. To, co się stało w ostatnim konkursie, w konkursie Szybka Ścieżka, to było wprowadzenie do diamentów polskiej gospodarki, do polskich firm, które stawiają na innowacje, firmy wydmuszek, na które próbowano wyprowadzić środki. Wtedy, kiedy z posłem Jońskim zaczynaliśmy naszą kontrolę w N C B R-ze, przekonywano nas, że mylimy się, że to są nasze przypuszczenia, że określone podmioty nie, nie powinny otrzymać dofinansowania. Dzisiaj mamy informacje, które otrzymaliśmy, które pokazują, że pięć podmiotów, które miały otrzymać dofinansowanie z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, w ogóle nie kwalifikowały się do dofinansowania. Czyli w ogóle te wnioski nie powinny być rozpatrywane. Wśród tych podmiotów jest firma z Białegostoku, która miała projekt kabel. Ale również, szanowni państwo, dwanaście podmiotów, innych podmiotów zostało zweryfikowanych negatywnie, ich projekty, które były przedstawione. To pokazuje skalę tego, co dzieje się w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. To pokazuje, że siedemnaście projektów nie powinno dostać dofinansowania. I gdyby nie działanie kontroli poselskiej, gdyby nie działanie wolnych mediów, te środki byłyby wypłacone. One by poszły do firm, wiele z nich to firmy wydmuszki, które były stworzone wyłącznie po to, żeby te środki rozdysponować. Szanowni Państwo, chcemy również wezwać określone osoby do odpowiedzialności. To nie jest tak, że można zrzucić tę odpowiedzialność na urzędników N C B R. Ta instytucja została przekazana określonemu środowisku politycznemu Partii Republikańskiej w ramach koalicji z Kaczyńskim. To Morawiecki i Ziobro dzisiaj odpowiadają za to, żeby wyjaśnić tę sprawę. To oni w tej chwili prowadzą dialog na Twitterze, przerzucają się odpowiedzialnością za skompromitowaną reformę wymiaru sprawiedliwości. Ale to jest czas na działanie prokuratury, służb specjalnych i pierwsze oskarżenia, o które apelujemy.
Szanowni Państwo, mamy do czynienia niewątpliwie z aferą grantową. Jeszcze takiej nie było na taką kwotę i na taką skalę. Otóż piętnaście procent firm, które zostały zakwalifikowane do dofinansowania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w ramach szybkiej ścieżki, w ogóle nie powinny dostać pieniędzy. piętnaście procent firm To jest siedemnaście, siedemnaście projektów. To jest co siódma, która się znalazła na tej liście. Proszę Państwa, sytuacja jest o tyle poważna, że firmy były na słupy. Słupy same informują prokuraturę, że chcieli wyłudzić pieniądze. Pytanie jest, gdzie jest prokuratura, gdzie jest policja i dlaczego jeszcze nikt nie ma postawionych w tej sprawie zarzutów. Dzisiaj z tego miejsca zwracamy się do dwóch osób. Do premiera Morawieckiego z pytaniem, dlaczego pozwolił, aby ludzie PiSu stworzyli taki system, aby wysysać na słupy pieniądze unijne. Dlaczego doprowadził i dlaczego pozwolił na to, żeby ten system działał. I drugie pytanie, zwracamy się do prokuratora generalnego. No jeśli jest tak, że my o tym wiemy, wiemy, że dzięki nam udało się zatrzymać wyprowadzenie prawie ćwierć miliarda złotych. Te siedemnaście projektów to jest ćwierć miliarda złotych, które gdyby nie kontrole poselskie i dziennikarze wolnych mediów, popłynęłyby do tych firm, które nie powinny dostać pieniędzy. Skoro to wszystko wiemy i skoro są osoby, które same idą do prokuratury i mówią, że brały udział w wyłudzaniu pieniędzy, one same to mówią w prokuraturze. No to kiedy są, kiedy będą pierwsze zatrzymania, kiedy będą postawione pierwsze zarzuty? To jest pytanie do prokuratora generalnego. No bo jeśli nie będzie, a mija już trzeci miesiąc, to może chodzi o to, aby chronić mocodawców, tych, którzy to wszystko robili. Mówimy tutaj o politykach, którzy rob-, zrobili skok na N C B R i od kilkunastu miesięcy tym zarządzali. Szanowni Państwo, tej sprawy nie odpuścimy, dlatego że tu chodzi o unijne pieniądze, chodzi o wielkie pieniądze dla polskich przedsiębiorców, które powinny być, powinny działać, powinny generalnie być zainwestowane w badania i rozwój, a które nie są, dlatego że kilku cwaniaków wpadło na pomysł, jak wysysać te unijne pieniądze. W przyszłym tygodniu, w środę, przedstawimy dokładną sieć najnowszych powiązań tych wszystkich osób, które są związane i były związane z próbą wyprowadzenia tych wszystkich środków. Mamy do, nadzieję, że do tego czasu wypowie się prokurator generalny, ale również premier Morawiecki odpowie na to pytanie, dlaczego republikanom Bielana była przekazana tak ważna instytucja i dlaczego dopiero po naszych interwencjach i interwencjach dziennikarzy dopiero udało się doprowadzić do wstrzymania tej wypłaty prawie ćwierć miliarda złotych.
To, co dostrzegamy, szanowni państwo, to nie jest tylko i wyłącznie przyzwolenie na traktowanie instytucji państwowych, okradanie ich, łupienie ich, również wtedy, kiedy wykorzystywane są środki europejskie. W naszej opinii to jest systemowe przyzwolenie na to, żeby poszczególne frakcje, poszczególne satelity w ramach PiSu miały swoje instytucje, gdzie wysysane są pieniądze.
Niestety dla nich, niestety dla patronów, sponsorów tego przekrętu, na którym, który próbowano zorganizować w N C B R, natrafili na nas, natrafili na wolne media i my tej sprawy nie odpuściliśmy. Ale szanowni państwo, chcemy, żeby każdy w Polsce uświadomił sobie dzisiaj jedną rzecz. Ćwierć miliarda złotych na siedemnaście projektów, które nie powinny być dofinansowane. Niech każdy z państwa, mieszkańców miast, mniejszych miejscowości, sprawdzi, ile wynosi budżet inwestycyjny państwa miasta, państwa powiatu, jakie środki, jakie inwestycje można było zrealizować za taką, za te pieniądze. Szanowni Państwo, również dochodzą do nas niepokojące informacje. Komisja Europejska jest naprawdę zdeterminowana w tej sprawie. Ona działa z urzędu, OLAF działa z urzędu. Dowiedzieliśmy się, że została już nawiązana współpraca między OLAF-em, czyli Europejską Agencją Zwalczania Nadużyć Finansowych, a polskimi kontrolerami, którzy na nasz wniosek, nasz wniosek skierowany do prezesa N I K u, tę instytucję kontrolują. Konsekwencje szaleństwa Kaczyńskiego, Morawieckiego, Bielana mogą być dramatyczne, bo chodzi o finansowanie projektów europejskich również w kolejnych latach. Chcieliśmy bardzo wyraźnie stanąć po stronie polskich przedsiębiorców. Polskich przedsiębiorców, którzy do nas się zwracają i którzy mówią teraz tak, pośle Joński, pośle Szczerba, my dopiero teraz rozumiemy, dlaczego nasza firma i nasz projekt nigdy nie miała szansy na dofinansowanie. Wtedy, kiedy partie słupy, partie z układu Bielana, partie z układu Morawieckiego i Kaczyńskiego te środki wyprowadzają. Szanowni Państwo, mamy dość. Mamy dość, bo obserwujemy to od kilku dni z posłem Jońskim. Jak Morawiecki z Ziobro nawalają się łopatami po głowie. Na Twitterze, na konwencjach, na konferencjach prasowych. Gdzie jest prokuratura? Gdzie są działania państwa? Gdzie są służby specjalne? Służby się pojawiły w lutym w N C B R. I co zrobiły? Zarekwirowały wszystkie komputery. Do tej pory nie wiadomo, jakie są ustalenia C B A. Wzywamy polityków PiSu do opamiętania się. Środki, które zostały w tej chwili zwolnione, te ćwierć miliarda złotych, powinny natychmiast zostać przekazane pozytywnie zweryfikowanym przedsiębiorcom, którzy znajdują się pod kreską. Czyli te osoby i te podmioty, które środków nie otrzymały, bo miał dostać ktoś inny. Jaki cel był tego? Tego nie wiemy. Być może było to finansowanie nielegalnie kampanii wyborczej, bo wiemy, że PiS walczy w tej chwili o wszystko. Nie tylko o władzę, ale również o wolność i o swoje bezpieczeństwo.
Szanowni Państwo, chcę powiedzieć, że w zeszłym tygodniu zwracaliśmy uwagę na ogromny, rażący konflikt interesu i wskazywaliśmy na kolejnego prezesa spółki N C B R Ideas, który jednocześnie chwali się, że jest założycielem firmy, która znowu na stronie się chwali, że w ramach szybkiej ścieżki została konsorcjantem, a więc też otrzymała środki na dofinansowania w ramach grantu. Byliśmy w tej sprawie również u dyrektora, nowego dyrektora Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. A czy bardziej rażących przykładów konfliktu interesu, no trudno sobie wyobrazić, aby prezes jednej ze spółek N C B R chwalił się, że jest założycielem innej firmy, która startowała i wygrała pieniądze. Dzisiaj dowiadujemy się, że na szczęście również te pieniądze zostały wstrzymane. Ale naprawdę, czy to jest rola posłów opozycji, czy to jest rola dziennikarzy, żeby za każdym razem wskazywać kolejne projekty i wstrzymywać to chamskie, bezczelne wyprowadzanie publicznych pieniędzy? No przecież to się w głowie nie mieści. My rozumiemy, że politykom PiSu puściły już hamulce. Za chwilę wybory, oni wiedzą, że stracą władzę, więc to już puściły wszelkie hamulce i chcą robić wielki skok już nie tylko na te publiczne pieniądze, te ze Skarbu Państwa, ale te pieniądze unijne. Ale będzie to nas bardzo drogo kosztowało jako państwo, jako gospodarkę, jako przedsiębiorców, ale też jeśli chodzi o wiarygodność, wiarygodność Polski i instytucji w Polsce, które dysponują unijnymi pieniędzmi. I za to wszystko chcemy bardzo jasno powiedzieć, odpowiada nikt inny, tylko Kaczyński z Morawieckim i Ziobro. To ta cała trójka odpowiada za to, że nie mamy pieniędzy unijnych, za to, że jest ogromny bałagan w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju i do tego dochodzi jeszcze pan Bielan, który no, zadeklarował wsparcie osobowe, bo muszą mieć większość na sali, więc przejęli tę instytucję i traktują jak swoją, po prostu jak swoją. Tej sprawy nie zostawimy. Zapraszamy Państwa w środę na konferencję prasową. Wydaje się, że opinii publicznej musimy przedstawić szerszy kontekst tego skoku na unijne pieniądze i tej afery grantowej tak nie pozostawimy.
Szanowni Państwo, to wszystko, co dostrzegamy z posłem Jońskim w toku naszych kontroli poselskich, również w N C B R, to wszystko pozwala, to pozwala na sformułowanie pewnej tezy. Znaczy, rządzi nami mafia i my to słowo mafia słyszymy na naszych spotkaniach w całej Polsce. To słowo również powtórzył Donald Tusk na posiedzeniu klubu parlamentarnego w Krakowie. Znaczy, nie ma naszej zgody na to, żeby pieniądze, które powinny trafić do polskich diamentów, do polskich przedsiębiorców, którzy mają innowacyjne projekty, które budu-, którzy, którzy budują polską gospodarkę i tworzą nowe miejsca pracy, żeby te projekty i te środki trafiały do spółek, które stworzyła ekipa Bielana, Kaczyńskiego, Morawieckiego. Nie ma również naszej zgody na to, żeby o tej sprawie nie mówić. Znaczy jest jakaś zmowa milczenia wśród partii rządzącej. Chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć, że wzywamy dzisiaj wszystkich do, do odpowiedzialności za tę sytuację. Znaczy, każdy, kto patrzy na tę sytuację i patrzy na, tą, na ten, na ten przekręt, który został zatrzymany, także dzięki naszej pracy, ma pełną świadomość, że wszyscy obserwatorzy, którzy chcą tego, żeby uruchomić środki z K P O, a my bardzo tego chcemy, mają wątpliwości, czy ta władza będzie zdolna, czy ta władza będzie w sposób uczciwy gospodarowała tymi środkami, które mam nadzieję od razu po wyborach, jesiennych wyborach zostaną przekazane polskiej gospodarce, polskiemu zdrowiu i polskiemu rynkowi pracy po pandemii.
Bardzo Państwu dziękujemy. O godzinie osiemnastej rozpoczynamy spotkanie w ramach też premiery naszej książki tu w Katowicach. Też serdecznie Państwa zapraszamy, chyba że są pytania. A jeśli nie ma, to bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.